Dobry wieczór wszystkim. Przyszły święta Bożego Narodzenia. Zgodnie z kalendarzem powinniśmy mieć już zimę. Tymczasem za oknem zielono. Podobno ma padać śnieg, ale czy tak będzie, to się okaże. Zastanawiałem się, w jaki sposób połączyć zimę z tematem motocyklowym. Zastanawiałem się, czy może opowiedzieć coś o znanej od kilkudziesięciu lat odbywającej się imprezie w Niemczech, w Bawarii Elefantentreffen, czyli zimowym zlocie motocyklowym, czy może coś o zimowym zlocie motocyklowym, zlocie słoni też się tak nazywa, w Giżycku, czy może o zlotach, które są już w tym roku, ma być drugi w Cisnej, właściwie w Dołżycy koło Cisnej w Bieszczadach. Słyszałem też, że w Wetlinie coś ma być, jakiś zimowy zlot motocyklowy. Nie wiem, czy coraz lżejsze zimy, coraz cieplejsze, czy coraz więcej motocykli, a może szukanie nowych doznań powodują, że zimowe imprezy zaczynają być coraz bardziej popularne. Ale stwierdziłem, że o tym prawdopodobnie jak ktoś jest zainteresowany, to może dowiedzieć się, sam coś znaleźć, poszukać i się dowie. Myślałem też, czy na przykład nie popowiadać coś o moich i, i wraz z kolegami odbywanych, wtedy jeździłem jeszcze M-ką z wózkiem dawno temu, imprezach, to był jeszcze stan wojenny, nazywaliśmy to winterówki, jeździliśmy, jeździliśmy motocyklami zimą. No ale stwierdziłem, że chyba znajdę ciekawszy temat, a przynajmniej taki, o którym ciężko jest się dowiedzieć z innego źródła. No więc muszę was, was teraz wprowadzić trochę w klimat wysokich gór, Alp. I to jest wciąż opowieść motocyklowa, więc doczekacie się na koniec tego akcentu. Wyobraźcie sobie serce Alp, okolice, okolice Chamonix, czyli Francja, Mont Blanc górujący, mnóstwo innych czterotysięcznych szczytów w okolicy i zimę oczywiście. Wraz z kolegami z Bieszczadzkiego GOPR-u organizowaliśmy przez dziesięć lat, teraz na przeszkodzie stanęły ograniczenia formalne, ale przez dziesięć czy, czy ponad dziesięć lat organizowaliśmy co roku zimowe przejścia narciarskie przez Alpy. Pokonywaliśmy na nartach Pasma, różne pasma alpejskie, wędrując z plecakami, z całym niezbędnym sprzętem po górach. Jednym z takich przejść było coś, co nazwaliśmy Mont Blanc, ze względu na to, że mieliśmy zamiar wejść i zjechać na nartach z Mont Blanc. Założyłem na sobie, na siebie kamizelkę akurat, którą sobie zrobiliśmy z okazji tamtej wyprawy. No ale żeby nie było wątpliwości, pod spodem jest też najbardziej prawidłowe hasło, jakie może być. I postanowiliśmy wejść na nartach, zjechać z Mont Blanc. To nie ma być o tym opowieść, powiem wam tylko, że warunki pogodowe nam to uniemożliwiły. Byliśmy dość wysoko pod szczytem, musieliśmy się wycofać ze względu na nadchodzącą burzę. Ale próbując zaaklimatyzować się do tego podejścia, do tego wejścia, spędziliśmy wcześniej kilka dni wędrując po górach, wchodząc wysoko, najwyżej jak się dało, zjeżdżając na dół, czyli normalny proces aklimatyzacji. Wędrowaliśmy po Alpach. Jedną, jednym z etapów było dojście do schroniska Argentière. Wyjście było, to jest okolice Chamonix, mała mieścina Argentière, gdzie można na dwa sposoby pokonać podejście, albo wyjechać wyciągiem, tam jest chyba kolej linowa, o ile pamiętam, można nią wyjechać dość wysoko, gdzie dalej wędrówka już jest na nogach, albo po prostu od samego dołu wzdłuż tras narciarskich wejść na nartach. Wtedy pamiętam, weszliśmy na nartach. Do pewnego momentu szliśmy trasami narciarskimi, więc towarzyszyli nam jadący z góry na dół narciarze, snowboardziści, ale w pewnym momencie doszliśmy do poziomu górnej stacji i dalej wędrówka już była bez towarzystwa tego kolorowego tłumu, który był w ośrodku narciarskim. No i w tym miejscu mniej więcej zaczyna się lodowiec. No jest to chyba dość istotne, żebym o nim parę słów powiedział, bo jest to specyficzne podłoże. Lodowiec tak zwany mokry, zimą, kiedy jest przysypany grubą warstwą śniegu, jest dość bezpieczny. Oprócz wielkich szczelin, które mają stałą lokalizację, tak zwane bergschrundy, one są nawet na mapach zaznaczone, <clears throat> ponieważ nie zmieniają, nie zmieniają swojego położenia. Ale lodowiec jest jak rzeka, która płynie. W niektórych miejscach się rozrywa, w niektórych się wypiętrza. Rzeka, która płynie bardzo powoli, to może być kilka metrów w ciągu roku tylko. To są różne zjawiska. I Tenże lodowiec, kiedy jest suchy, tak to się, tak to się nazywa, latem, nie jest pokryty warstwą śniegu i wtedy widać cały labirynt szczelin, które go tworzą. Jest to poszatkowane rozpadlinami, szczelinami, niekiedy bardzo głębokimi. Czyli jest taki moment, kiedy jeszcze jest śnieg, ale już te mosty śnieżne, które łączą szczeliny, zaczynają być bardzo słabe i stanowią, mogą stanowić swoistą pułapkę. W niektórych miejscach lodowca jest ich więcej, tam gdzie on się rozrywa, w niektórych jest mniej, więc są rekomendowane trasy, którymi należy chodzić, ale zawsze należy zachować bardzo dużą ostrożność. Często zespoły trekkingowe czy narciarskie chodzą powiązane liną asekuracyjną. Jeżeli któryś z członków zespołu wpadnie do szczeliny, to pozostali mają szansę utrzymać się na nogach i go później z tej szczeliny wydobyć lub sam musi podjąć wysiłek wyjścia. Różnie bywa, to już są techniki autoratownictwa górskiego, lodowcowego, o tym nie będziemy przecież mówić. W każdym razie chodzi mi o podkreślenie faktu, że lodowiec jest bardzo niebezpiecznym miejscem, gdzie poruszanie się po nim na ogół wymaga dużego doświadczenia, znajomości terenu, no i trochę może odporności na, na stres, na ryzyko, na różne inne zjawiska. Dobrze, idziemy tym lodowcem, idziemy coraz wyżej. Dochodzimy w pewnym momencie do schroniska, które nazywa się podobnie jak lodowiec i podobnie jak miejscowość, z której wyszliśmy, czyli Argentière. To jest jeszcze Francja. Niedaleko stamtąd przebiega granica szwajcarska, ale jesteśmy we Francji. I tenże lodowiec, to znaczy to schronisko, przy którym to lodowcu ono jest, też w tej chwili wygląda trochę inaczej niż kiedy był, kiedy było budowane. Większość schronisk w Alpach powstała na początku dwudziestego czy pod koniec dziewiętnastego wieku, czyli w momencie, kiedy turystyka górska zaczęła się bardzo mocno rozwijać. Schronisko jest własnością Stowarzyszenia Alpenverein, tylko, czyli takiego stowarzyszenia górskiego. No ale wracając do tego, jak to wyglądało kiedyś. Schroniska budowano na morenie, czyli tuż nad poziomem lodu. Z czasem słyszeliście na pewno o zjawiskach, które powodują topnienie lodowców, opadanie ich i tak dalej. Z czasem ten poziom lodowca się bardzo obniżył. Dojście do tego schroniska jest coraz trudniejsze z roku na rok, ale znowu yy, <laughs> też nie o tym będę mówił. W każdym razie dojście do schroniska jest dość trudne. I teraz chciałbym z-, powiedzieć Wam jedną rzecz, która jest właśnie całym clue tego mojego opowiadania. Kiedy dochodzimy blisko, okazuje się, że na dachu budynku Taki budynek gospodarczy tuż przy schronisku. Na dachu tego budynku stoi motocykl. Jest to motocykl, który nie doszukałem się historii szczegółowej, skąd się tam wziął, kto nim jeździł i do czego służył. Mogę się tylko domyślać. Motocykl to będzie może trochę zagadka. Spróbujcie na zdjęciach zorientować się, co to za pojazd. Ja mam swój typ, natomiast myślę, że są fachowcy, którzy nas oglądają, którzy bezbłędnie rozszyfrują i rocznik, i model. Natomiast motocykl, jak widać na zdjęciach, został przerobiony na coś w rodzaju mm, takiego trójkołowca transportowego z bardzo przedziwnym, ale myślę, że sprawnym napędem. Zamiast tylnego koła ma dwie takie drewniane beczki z y, przykręconymi kątownikami, które dają mu na pewno przyczepność na lodzie dobrą. No ale skąd on się tam wziął i co on tam robił? Prawdopodobnie wiele lat temu służył jako środek transportu do schroniska. Służył w schronisku jako środek transportu. Ostatnie kilka kilometrów, które trzeba pokonać po tym lodowcu od, od stacji, od stacji narciarskiej, tej górnej, górnej stacji, no to jest właśnie ten, ten, tenże lodowiec, o którym mówiłem. Nie wiem, dlaczego nie było wtedy, dlaczego nie był stosowany skuter śnieżny, dlaczego, dlaczego taki motocykl. Jest to ewenement. No widocznie Hatar, który dzierżawił schronisko, który tam żył, stwierdził, że ten motocykl będzie lepiej mu służył niż, niż inny pojazd. Musicie zrozumieć, że są to warunki wysokogórskie, bardzo, bardzo trudne. W tej chwili w ogóle nie ma tam w użyciu czegoś, co nazywamy skuterami śnieżnymi, czyli powiedzmy stanie, sanie motorowe. W ogóle. To jest może trochę dziwne, bo u nas są w górach dosyć popularne i służą ratownikom górskim i służą turystom, natomiast tam te sanie motorowe w służbach, a już do obsługi schroniska czy schronisk w zasadzie nie występują. Chyba że schroniska są przy jakichś drogach górskich, którymi można łatwo dotrzeć. I ten motocykl dlatego jest dodatkowo ewenementem. Jak on tam działał, jak funkcjonował, trudno jest powiedzieć. Stał się w tej chwili takim reliktem, trochę dinozaurem, który stoi, rdzewieje i nigdy już stamtąd nigdzie nie pojedzie. Na dach tego schroniska został postawiony przez śmigłowiec. Myślę, że było to około, no co najmniej kilkanaście lat temu, może, może więcej. No i w tej chwili śmigłowce w zasadzie dostarczają do schroniska wodę, prowiant, zabierają śmieci, pełną, pełnią rolę jedynego właściwie środka transportu oprócz, oprócz ludzkich, ludzkich nóg lub nart.
Trochę, trochę przygoda, to znaczy trochę opowieść może dziwna, nietypowa, ale na takich mi zależy najbardziej. Będąc sam na miejscu, patrząc na ten motocykl, czułem bardzo mocno całą abstrakcyjność tej sytuacji. Wokół nas olbrzymie, wysokie góry. Pod nogami niebezpieczny, trudno dostępny teren. Schronisko gdzieś wysoko w górach, do którego w zasadzie transport jest możliwy tylko śmigłowcem i w tym wszystkim jednak motocykl jakoś spełnił swoją funkcję, odnalazł się. Nie znam języka francuskiego, więc nie, nie byłem w stanie znaleźć na żadnych, żadnych opisów. Przypuszczam, że na francuskojęzycznych stronach coś może by się udało znaleźć. Jaka była dokładnie historia tego motocykla, kto i kiedy go tam używał. Natomiast w języku angielskim to, co udało się znaleźć, no niestety to były tylko jakieś zdawkowe informacje, które nic więcej nie wnosiły do tego, co, co już wiem. Rok później, czyli w dwa tysiące czternastym roku, znowu byłem w tym schronisku przy okazji innego przejścia. Motocykl stał tak samo jak wcześniej, nic się nie zmieniło i tak jak wspomniałem, chyba nic się nie zmieni. Prawdopodobnie do końca swojego żywota będzie tam, będzie tam i kiedyś, kiedyś po prostu rozpadnie się ze starości. Czyli proszę o informację, co to za marka, co to za model, który rok i może ktoś coś więcej wie na ten temat, to zapraszam do podzielenia się z nami tą informacją. Na koniec mojego opowiadania chciałbym życzyć wszystkim motocyklistom, którzy nas obserwują, którzy, z którymi się spotykamy, którzy są z nami w kontakcie. Chciałbym wszystkim życi, życzyć udanych świąt, zdrowych i pomyślnego przyszłego roku. Wielu bezpiecznych, udanych, szczęśliwych kilometrów, żeby nikogo z nas nie zabrakło w ciągu następnego sezonu, żeby wszyscy szczęśliwie przejeździli i zrealizowali swoje motocyklowe plany, żeby motocykle, które powstają w garażach, były piękne i sprawne i żebyśmy mogli się dalej cieszyć tym naszym hobby. Dziękuję, dziękuję wszystkim bardzo. Wesołych świąt.